Witajcie, witajcie kochani. Dzisiaj obiecany filmik <laughs> dla Was. Mnóstwo wiadomości od Was dostałam. Wchodzimy w taką troszeczkę trudną energię, bo mamy tutaj dość trudne układy planet od dnia dzisiejszego po południu. Przede wszystkim mamy energię Saturna dzisiaj, więc jeżeli były jakieś kłótnie rodzinne, jakieś rzeczy, tutaj duża uwaga. Są osoby, które są bardziej podatne na wpływy właśnie planet, są osoby mniej podatne. Może ktoś się z tego śmiać czy nie, ale ja zawsze obserwuję, jak się układają planety i jak to wpływa na nasze życie. W każdym bądź razie zawsze jest dobrze zachować balans, zawsze jest dobrze zachować taką dobrą energię. To po prostu życie nas uczy, życie nas weryfikuje tutaj w pewien sposób. Ja sobie teraz odpalę tutaj troszeczkę szałwi, ponieważ miałam trudne rozmowy dzisiaj z klientami. Bardzo trudne sprawy, zaraz Wam poopowiadam troszeczkę. Zawsze jest dobrze poczyszczać. Ja oczyszczam w takiej pięknej muszli, jak widzicie. Piękna, cudowna, ona bardzo dobrze oczyszcza przestrzeń, a ponieważ dzisiaj jest trudna energia, więc też trudne sprawy są, ale zacznijmy może najpierw od horoskopu. Zobaczymy na najbliższy czas. Dzisiaj mam piękne karty, piękne karty anielskie, one są świeże, cudowne. Dzisiaj Wam też daję przesłania. Są to karty pani Eli Seleny, cudowne, śliczne, naprawdę energetyczne i piękne celtyckie karty układam też z przekazami, dlatego będę dzisiaj też układała. No i oczywiście moja Growetella. Oczywiście tradycyjnie zacznijmy od Skorpionika. Zobaczmy, jakie są najpierw przekazy tutaj dla Skorpiona. Potem będę odpowiadała na Wasze pytania, Wasze dylematy, bo dzisiaj sporo w sumie napisałam na Facebooku, ale to nie wszystko. Proszę bardzo. Piękna energia Metatrona. Metatron wnosi zmiany, wdaje siłę niesamowitą. W momencie, kiedy potrzebujemy w pewien sposób rozwiązać pewne sprawy, bądź kiedy <clears throat> dotyka nas <clears throat> niesprawiedliwość ludzka, pojawia się Metatron. Metatron jest tak jednym z archaniołów, którzy są bardzo blisko Boga. Jest to piękna energia, która dodaje bardzo mocnej siły w ogóle, po to, żeby pchnąć sprawę dalej. Metatron bardzo nie lubi niesprawiedliwości, ten archanioł, i pojawia się wtedy, kiedy Skorpion walczy właśnie o sprawiedliwość. Zobaczmy, jakie karty tutaj właśnie piękne celtyckie, co nam wyjdzie. No proszę. <laughs> Piękny jeleń i karta lidera. No skorpion zawsze wygrywa. Skorpion zawsze, przed skorpionem zawsze otwierają się nowe drogi, nowe możliwości. Piękna karta właśnie tutaj jelenia, który niesie mądrość, takie też spokój, ale też takie niesamowite siły. To jest bardzo ważne. Zobaczmy sobie, co tutaj Gromatella nam powie. Zacznijmy od biznesu, ponieważ dzisiaj też miałam bardzo dużo pytań od osób, które prowadzą firmy, które zajmują się biznesami. Ja też Wam dzisiaj troszeczkę popowiadam. No proszę, oj, pracy co niemiara. Dlatego ja Was zawsze proszę też o cierpliwość. Sama jestem skorpionikiem i zawsze Was proszę o cierpliwość. Tutaj, jeżeli macie biznesy, to one się rozwijają bardzo dobrze. A anioł, który się pokazuje przy biznesie, no proszę, <laughs> anioł błogosławieństwa. Te nasze firmy czy biznesy, one służą ludziom, one mają misję, one są bardzo tutaj ważne. Zobaczmy finanse. Sporo wydatków, ale te pieniądze przychodzą. To jest materia, nie bądźmy chciwi. Te pieniądze, dzielmy się nawet tymi pieniędzmi na tej zasadzie, że jesteśmy hojni, działamy w tym sensie dobrym, pozytywnym. One do nas przychodzą. Dzisiaj miałam bardzo dużo rozmów na temat materii. Sprawy uczuciowe. No proszę, jest tutaj osoba piękna, piękna, piękne karty na uczucia, piękne serce. Ja zawsze uwielbiam karty, uwielbiam rozkłady na uczucia, bo te rozkłady, one zawsze pokazują prawdę na relacje właśnie międzyludzkie. One są piękne. Zobaczmy, jaki anioł jest przy uczuciach. No proszę, anioł wiary. Wszystko będzie dobrze, wszystko będzie dobrze. Pięknie, jest piękny rozwój życia uczuciowego, czegoś, co się tutaj po prostu pokazuje. Zobaczmy sobie, co tam słychać dla rybek. Dla rybki na najbliższy czas jest anioł natury, czyli rybki powinny więcej czasu spędzać w naturze. Natura daje niesamowite wsparcie. Gdy jesteśmy w naturze, przez nasze meridiany płynie energia, nasza siła życiowa, nasz pokarm. Kiedy jesteśmy wyczerpani, czy mieliśmy trudne jakieś wydarzenia, dobrze jest pójść właśnie gdzieś do lasu. Dobrze jest pójść gdzieś, gdzie jest dużo właśnie takich dobrych, pozytywnych rzeczy. I cóż mamy tutaj? No proszę, magia, zmiany, czarowanie, cudowna energia. Już patrzymy sobie ryby, jak tutaj będzie w pracy i w biznesie.
Dla rybek. Oj, będzie rozwój. Tutaj będą Was słuchać, aczkolwiek może dojść do jakiegoś konfliktu. Koło środy, czwartku widzę, może być drobny problem do pokonania, więc dość duża uwaga tutaj, jeżeli chodzi o takie sprawy przede wszystkim. Karty pokazują tutaj kartę właśnie uwaga na komunikację. Uwaga na komunikację, uwaga na takie sprawy. W sprawach finansowych spokój, harmonia, aczkolwiek może być sporo tutaj wydatków, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Jeżeli chodzi o życie uczuciowe, to jest duży progres przede wszystkim. Jeżeli chodzi o takie sprawy, więc tutaj dość fajne karty. Zobaczmy, co wychodzi, jakie karty anielskie wychodzą na biznes, firmę. No proszę, anioł żniw, czyli praca, projekty, działanie, kreacja, coś, co daje dobry, pozytywny czas. Na życie uczuciowe Michael, czyli odblokowywanie, otwieranie się przede wszystkim tutaj. <laughs> Dzisiaj było bardzo dużo pytań na temat właśnie partnerów, czy pasujemy, czy nie pasujemy. Kto mnie nie zna, jestem Wróżka Anila, zapraszam Was na moim Facebooku Wróżka Anila albo wpiszcie moja nowa strona internetowa www.aniladir.com. Trzeci znak, który dzisiaj wybrałam, to wybrałam dzisiaj wodniczka, moi drodzy. Wodniczek mnie prosił. Zobaczmy, co aniołowie pokazują. No proszę. Otulenie, rodzina, anioł matczynej troski. Cudowna karta, jeżeli chodzi o to. I tutaj idziemy, idziemy, płyniemy przede wszystkim. I zobaczmy sobie, co tam u wodnika. W biznesie troszeczkę będą problemy tutaj, aczkolwiek trzeba będzie pokonać jakieś problemy w takim sensie, żeby ta energia się bardziej rozwinęła, czyli usuwamy blokady, usuwamy trudności na tej zasadzie. W finansach spokój, dobra energia. Jeżeli chodzi o życie uczuciowe, to troszeczkę może być trudny czas dla wodnika tutaj. Są jakieś takie obrażania, trudności, takie rzeczy. Teraz przejdźmy sobie do Waszych dylematów, które mi się pojawiły dzisiaj. Dzisiaj bardzo dużo osób właśnie, bardzo dużo dzisiaj pytań też przyszło. Ja cały czas pracuję nad Waszymi pytaniami, więc uprzejmie proszę Was o cierpliwość, to jest bardzo ważne. Cóż tutaj mamy?
Cóż tutaj mamy? Wiem, że lubicie moje kursy. Taki najbardziej cieszący się właśnie powodzeniem to jest kurs uzdrawiania energią, kurs uzdrawiania wahadłem, chociaż są też inne, możecie sobie poczytać na stronie. Jedna z osób pisze tak. Witam Pani Kasiu, słucham i słucham Pani filmików. Chciałbym podziękować jeszcze raz za to, że Pani jest, że mogę słuchać, uspokajać się dzięki Pani lekcjom, uzdrawiać się. Zauważyłem, że moja intuicja wyostrza się, dziękuję. I mam pytanie, tak słucham, patrzę, to już <laughs> 66. lekcja tutaj. Bardzo lubicie te kursy, one są bardzo fajne, bo możecie się w taki prosty sposób nauczyć, jak aktywować z własnych zasobów właśnie energię, jak aktywować, jak tworzyć w takim kontekście właśnie dobrym, pozytywnym. To jest bardzo fajne. Cóż mamy dalej tutaj? Cóż mamy, cóż mi się pokazuje? Analiza zdrowia ze zdjęcia. Ona polega na tym, że wysyłacie mi zdjęcie i często jest tak, że choroba już się pokazuje na poziomie właśnie zdjęcia. Jakby odczyt ze zdjęcia jest bardzo często trafny, gdyż zazwyczaj analizuję to zdjęcie i tak jakby pojawiają mi się te wizje. Jedna z osób pisze: chciałam powiedzieć, że właśnie wróciłam z Polski, wszystko co powiedziałaś o chorobie mojego ojca potwierdziło się, objawy i diagnoza, tak jak powiedziałaś. Teraz tylko czekamy na rezonans i zobaczymy co dalej, ale naprawdę to jest niesamowite, jak ty wszystko dokładnie opisałaś i kolejny raz potwierdza się Twoja prawdziwość. Ściskam. Ja też ściskam. Robiąc odczyty ze zdjęcia, my skanujemy w pewien sposób daną osobę i po prostu to się czuje, czy poprzez zapach nawet, ponieważ zdjęcie przekazuje energię, czy poprzez różne tutaj jakby rzeczy w takim sensie. Co mamy dalej? Pamiętajmy zawsze, że mamy potężną ochronę aniołów, archaniołów, sił wyższych i często zgłaszają się do mnie osoby, które jakby wzywają pomocy, czy naprawdę są w sytuacjach dość trudnych i tutaj nie możemy się bać, trzeba się zwracać właśnie o pomoc przede wszystkim. Daje to siłę i przede wszystkim daje też władzę innym osobom. Często my mamy bardzo duży taki potencjał i powinniśmy spojrzeć bardzo pozytywnie na nasze życie.
Często lęk właśnie o własne życie tak jakby w pewien sposób osłabia, czy w ogóle lęk nas osłabia. Dzisiaj napisałam duży post na Facebooku na temat lęku. Dlaczego? Dlatego, że wiele osób się boryka z lękiem, wiele osób ma lęki. Często te lęki przychodzą ze świata duchowego, ale często są to jakieś takie traumy czy przeżycia, które mamy. Nie możemy z nimi walczyć, trzeba je zaakceptować i po prostu zmieniać, odczepiać je po prostu sobie na tej zasadzie. Pamiętajmy właśnie, że mamy anioły, że mamy dobre opiekuńcze energie i anioły są to takie właśnie wspaniałe istoty, które zawsze są i zawsze jakby będą. I tutaj, kiedy ktoś do mnie przychodzi na sesję, ja też się posługuję kartami anielskimi, one pięknie pokazują, pięknie czytają, pięknie pokazują te bloki nawet emocjonalne duszy, co mają być po prostu uzdrowione. To jest bardzo po prostu, to jest bardzo ważne, to daje taką niesamowitą siłę. I tutaj przyszło mi takie fajne pytanko, <laughs> bardzo ciekawe, od jednej klientki. Postaram się odpowiedzieć, tylko muszę to znaleźć tutaj, bo tych pytań jest bardzo dużo, jeszcze wszystkich nie czytałam, więc najmocniej przepraszam. Postaram się to dzisiaj zrobić pomiędzy waszymi horoskopami, pomiędzy właśnie tutaj rzeczami. Już patrzymy. Pytanie jest takie, czy jak ma Pani pytanie o partnerów, to widzi Pani twarze ludzi? Bardzo ciekawe te pytanie. Ja zazwyczaj czuję ich energetycznie, w takim sensie, że mogę opisać energetycznie, z czym dana osoba się może borykać w tym momencie swojego życia, ale też pokazują mi się jakby zarysy tej twarzy, czy zarysy, jaki kolor ma włosów ta osoba, jak wygląda, w zależności od dnia, bo czasami jest taka energia, że bardzo łatwo widzimy wszystko, a czasami jest taka energia, że nie widzimy tego. I czy jak ma Pani pytanie, czy tak miała Pani od dziecka? Ja uważam, że nasza intuicja się rozwija od dziecka. W pewnym momencie, ja zawsze miałam bardzo dobrą intuicję od dziecka, ale jakby w momencie, kiedy jesteśmy tacy już dojrzali, ona się rozwija bardzo mocno. Kiedy przychodzi czas, no to wtedy po prostu też przychodzą klienci. Zazwyczaj to się dzieje poprzez energię. Ja nigdy nie miałam problemu z intuicją, zawsze, nawet pamiętam, jak studiowałam, szłam na egzamin i dzień czy dwa przed egzaminem ja myślałam, jakie będą pytania, z czego mogą mnie zapytać na egzaminie. Ja nie przygotowałam się bardzo dobrze, ale mam pamięć fotograficzną, po prostu Czytam i w pewien sposób tak jakbym skanowała tekst i po prostu go pamiętam. Go pamiętam, aczkolwiek przyznam się, że na pewno rzeczy takie z historii w ogóle Polski powinnam powtórzyć, z tego względu, że nie pamiętam niektórych rzeczy. To było bardzo dawno, kiedy zdawałam egzaminy z historii, z matury przede wszystkim. Pamiętam, że było bardzo dużo materiału do zrobienia, do przerobienia i tutaj właśnie bardzo mi pomogła pamięć, bardzo mi pomogło właśnie takie skanowanie tych informacji, ale to już było bardzo, bardzo dawno. Co dzisiaj było, moi kochani? Dzisiaj było bardzo dużo spraw, bardzo dużo rzeczy, które się po prostu tutaj pojawiały na tej zasadzie. Bardzo się często właśnie <laughs> dzisiaj w ogóle od paru dni pytacie się, na czym polega sukces. Ktoś prowadzi firmę, ktoś uważa się osobę, która osiągnęła sukces, czy coś robicie. Więc ja powiem tak, zawsze do wszystkich rzeczy trzeba podejść z pokorą, na tej zasadzie. Pierwsze się buduje wizja. My czujemy tą wizję, ona poprzez nasze pole serca, ona się bardzo mocno buduje i ona się zaczyna. Ale ja już uważam, że pewne misje czy pewne predyspozycje, na przykład do takiego biznesu czy do takich rzeczy, to już mamy po prostu zapisane w dacie urodzenia, w karmie naszej. Mamy też pozostałości z przeszłych żyć. Często na sukces budowania czegoś, jeżeli podejdziemy do tego ze spokojem, z pokorą, to też niestety pomagają nam w tym ludzie. Pomagają nam w tym ludzie, pomagają nam osoby, które są nam bliskie, pomagają osoby, które no, na ten sukces pracują. To jest po prostu zespół. Często to jest właśnie praca. To jest codzienna praca. To, co widzimy, to widzimy kawałek góry lodowej, natomiast te osoby, które znają mnie, to wiecie, że ja do każdego człowieka podchodzę z wdzięcznością i z taką pokorą. Znają mnie moi przyjaciele, jak wygląda to wszystko od zaplecza. Zna mnie mój anioł, zna mnie mój asystent, znają mnie osoby, które pomagają mi w codziennym życiu, w codziennych sprawach, przede wszystkim tutaj. I to jest każdego dnia, czegoś się uczymy nowego i to rozwijamy, to jest fajne. To też jest praca w pewien sposób jakby duchowa, ale też jest taka w pewien sposób jest nauka. Nie możemy powiedzieć, że coś jest zakończone, że coś zakończyliśmy, bo czy firmy, czy biznesy to są jak dzieci. My je budujemy każdego dnia, każdego dnia coś dokładamy. Jeżeli nie podejdziemy do tego ze spokojem, no to będzie po prostu trudno.
Pogoda ducha. Pogoda ducha się bierze właśnie, no ja tak zawsze uważam z nastawienia. Ja nie wymagam dużo od życia, chociaż ja uważam, że uważam się naprawdę za szczęściarę, mogę to powiedzieć spokojnie, ale tak analizowałam, dlaczego się uważam za szczęściarę, dlatego że ja podchodzę do wszystkiego z pokorą. To nie jest tak, że ja nie mam problemów. Ja doznałam ciężkich chwil w życiu, poznacie je w mojej książce. Jeżeli chodzi o to, może to po mnie nie widać. Ci, którzy mnie znają blisko, <laughs> ci, którzy mnie znają blisko i znają mnie, czy po prostu mój życiorys tutaj, ale ja jestem wdzięczna za każdy dzień. I to jest pierwsza rzecz. Druga sprawa, no w moich żyłach płynie krew mojej babci, mojego pradziadka. Przede wszystkim lubię pisać książki o swojej rodzinie tutaj, więc uważam, że życie na ziemi jest bardzo fajne i my musimy żyć tak, jak my chcemy, a nie tak, jak nam każą inne osoby. Często niestety musimy pozmieniać to nasze życie, żeby mieć tą pogodę ducha, żeby nikt nam po prostu nie psuł tego dnia. To jest bardzo ważne, żeby żyć tak, jak chcemy. Trzeba po prostu w pewien sposób też rozwiązywać te problemy, ale też mieć dystans, to jest bardzo ważne. Trzeba mieć dystans do wielu rzeczy. Ja jestem wdzięczna za wszystko. I ja się cieszę z takich drobnych rzeczy i te drobne rzeczy jakby budują duże rzeczy. Przede wszystkim to jest bardzo ważne. Następna sprawa, która tutaj się właśnie pojawiła, to są właśnie lęki. To są właśnie lęki, to są właśnie tutaj coś, co jest bardzo takie w pewien sposób. Dużo moich klientów doświadcza lęki, czy ataków paniki, czy jakichś niepokojów. Ja też były czasy, kiedy miałam takie lęki, zastanawiam się, skąd to przychodzi, ale w momencie, kiedy mamy dużo stresujących sytuacji, często to przychodzi na tej zasadzie i musimy sobie z tym poradzić. Musimy w pewien sposób nauczyć się zarządzać tymi rzeczami. Nie walczyć, bo w momencie, kiedy zaczniemy walczyć, to tak jakbyśmy odrzucali w pewien sposób cząstkę siebie. Czasami, kiedy doświadczamy jakiegoś upadku, lęku, rozpaczy, dobrze jest to zaakceptować jako część nas, bo osoby, które są wrażliwe, one doświadczają dużo uczuć, one doświadczają różnych uczuć, one mają bardzo rozbudowane rzeczy w takim kontekście. Natomiast w momencie, kiedy już to się poda, musimy zadbać o siebie.
Może to być rozmowa na przykład z psychologiem, do czego Was zachęcam, ale tutaj ważne jest to, żeby tego nie odrzucać, żeby się tym zająć. Pierwsza sprawa, jakby to przychodzi ze świata energii, więc pierwsza sprawa, ja zawsze uważam, że czy seanse reiki, one dobrze oczyszczają naszą przestrzeń. Jeżeli one są głębiej, te lęki, one przychodzą z przeszłych żyć czy z innych rzeczy, my musimy tak jakby wyrzucić je z siebie naturalnie, czyli tutaj może być ruch, może być po prostu też natura, czyli spacer gdzieś najlepiej nad morzem, żeby był już taki wiatr. Tutaj żywioły, energia żywiołów, ona bardzo mocno zmienia i pobudza w ogóle i nasze hormony, ale też nasze czakry do tego oczyszczania przede wszystkim, ale też zmienia całkowicie wszystko to, co jest tutaj wokół nas, jeżeli chodzi o to. Co dalej? No na pewno rozmowa, prawda, z drugą osobą przede wszystkim. Musimy tutaj dbać o jedzenie dobre, o to, żeby hormony też były zbalansowane, ale przede wszystkim ruch, spokój, unikanie takich sytuacji też stresowych, stresujących, wyrzucanie tego z siebie, uwalnianie, to jest bardzo ważne. No też ja powiem, że ja często też korzystam z energii żywiołów, ale też z energii archanielskich. To bardzo dobrze, tak jakbym powiedziała, w pewien sposób uzdrawia aurę, to bardzo dobrze działa w takim sensie pozytywnym. Jeżeli chodzi o te rzeczy po prostu tutaj. Więc życzę Wam spokoju. Myślę, że no, to są tematy obszerne, to są tematy bardzo ważne, przede wszystkim tutaj, więc nie odpowiem wszystkiego jakby za pierwszym razem. Natomiast życzę Wam spokojnej nocy, spokojnych dni tutaj, bo no takie dni są troszeczkę denerwujące, uspokojenia przede wszystkim. Pozdrawiam.